Jest właśnie na jego kanale, więc będzie do jego filmu i do jego kanału link w opisie i w karcie, więc wbijajcie. Zapraszam, fajny odcinek. Idziemy zbierać.
No to dzisiaj farmimy.
Idziemy zbierać. Tak, będziemy farmić ity.
Ja też to ogólnie nagrywam, więc widzowie, nie przywitałem się, ale no siema, no.
Kamienne. Teraz mogę umrzeć, bo mam mało HP, widać.
No czekaj, czekaj, masz, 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 tu jedzenie ci dałem.
O kurde. O kurde, pająk.
Daj, to ci wyjaśnię. Czekaj. Kurde, no nie umiem z siekierki być.
Dobra, dziękuję.
No dobra.
Uciekam.
Ile zombiaków? Ej, dawaj do Raszowa, chodź.
Dobra, szybko.
<laughs> Nazwa miasta. Szybko.
Dobra, szybko.
Raszowo, dawaj. Dawaj, chodź.
Kurde, mały zombie. Dobrze.
Szybko. Chodź, bo ja tu drzwi zamknę. No, wypierdek wbił.
Ty, bo ja lagi mam. Tak, pierdek bił. Dobra, uciekam.
O, jedno HP. Zamykaj. Ła!
Dobra, nic, tylko uciekać.
Goni mnie? Nie goni.
Goni mnie? Mnie chyba goni.
Ja miałem 1 HP.
Bo mnie goni.
Czaisz, ja miałem 1 HP. Ej, to pokażmy jeszcze widzom kino i piwnicę byłego ekipowicza. Bo niestety, kurwa, te wypierdki. Dobra, do domu, szybko!
No. Próbuję.
Dobra, nie wszedł.
Dobra, szybko.
Chodźmy, pokażmy kino, chodź, chodź, tu jest kino.
Pierwsze.
Dobra, najpierw piwnica.
Dobra, pierwsza piwnica.
Chodź, chodźmy, chodźmy. No tutaj był tak jakby piglin, taki doświadczalny.
To są książki. Nie czytaliśmy, ale...
Witam, to jest piwnica doświadczalna, prosimy zachować spokój. Dobra, weź to przeczytaj dla swoich też widzów.
Dobra, czytamy. Witam, to jest piwnica doświadczalna. Prosimy zachować spokój i uważność, jeśli obiekt doświadczalny wyjdzie z klatki. Prosimy uciekać, gdzie pieprz rośnie. Prosimy o podpis, jeśli ktoś chce zostać obiektem testowym. Podpis na drugiej stronie. Naukowiec. Nie chcę chyba.
No to odłóż do skrzynki. <laughs> No byle jakiej.
Oddam.
Tu też jest jakaś książka, czekaj.
Oddam. Specjalnie.
Nie bierz tej książki, albo nawiedzi cię klątwa starej księgi, a jeśli jakąś komuś dasz, to ta zniewaga krwi będzie wymagała psychopata.
<clears throat> Psychopata. Widać.
No, były ekipowicz typowy. No chodźmy.
Dobra, idziemy do kina.
Co ten glowstone? Chodźmy do kina.
Nie wiem, czy ono nie zostało ostatnim.
Pokazaliśmy.
Dobra, działa.
No, to działa. No, no dawaj, kliknij. Co się stanie?
Dobra, ciemność zapadła.
Co się stanie, jeżeli dajcie łapkę w górę? No to zrobimy to, ale już nieważne. No, działa świetnie, ekran się świeci.
Dobra.
Film można oglądać.
Teraz będę żegnał subika i dzwoneczka. I lajka.
Subika i dzwoneczka, lajka, srajka. O, daj nam lajka.
Dla mnie.
<laughs>
Proszę.
No.
Dobra. Teraz idziemy.
Chyba teraz ekspimy na lepsze itemy po prostu.
Ej, a może śpimy? Może.
No to dawaj na górę.
Na górę.
Do pokoju.
Ty za to, że ten laguje mi aż.
Tu jest moje łóżko, z tego co pamiętam. Świetny wybór.
No ja mam tam na dole po lewej.
U mnie tu jest... Tu mi się wydaje, że jest zimno, ale...
Dobra, proszę.
Koło piecyka jestem, więc mi jest ciepło.
No, ale nie ma tam węgla.
Aha, w pobliżu są potwory. To pewnie na dachu są potwory, co nie?
Wejdź tu nade mnie.
I czekaj, ja zobaczę tymi schodami, tą rampą.
Ja śpię.
No jasne, że szkielet. Ale i tak się już dzień robi, nubowek.
Dobrze.
Gdzie jest ten szkielet? To tu jest, dobra. Pyk. Dwa hity, trzy i spadasz. Dobra.
Dwa hity.
No, no świetnie. Ale teraz jest tryhard mode. Ale co ja porobiłem ich? Wszystkich. Ła.
Masz. A to dzień się zrobił.
Ale teraz tryhard mode.
Wiesz, że dzień się zrobił?
Naprawdę?
No.
Nie można już spać?
Nie.
W pobliżu są potwory. No gdzie są te potwory? No. To trzeba pooświetlać. To chyba dzisiaj kopalnia. No to do kopalni, no to dawaj. Ale gdzie jest kopalnia?
Mały zombiak, mały zombiak, mały zombiak.
Uuu, kurde. To chodźmy tędy może. Tyłem chodźmy. Ale to jest ogromna ta piwnica. Ja dziękuję, no nie wierzę po prostu w tą piwnicę. No ja o piwnicy zaczynam pieprzyć. Głupoty już. Godzina 22:09.
Dobra, trzeba wyjść poza mury.
No tu też jest zombiak, ale szybko. Szybko robimy to. O, ja pierdzielę, ale piękny ten dom. No ciekawe, czy są tu ci dalej ci piraci.
Ja cię umrę.
Chodź tu szybko, przed dom.
Nie umrę.
Przed dom.
Spaliły się. Spaliły się.
Przed dom, przed dom. O, kurde, pyk.
Masz drewno? Masz drewno?
Nie mam drewna.
Trzeba iść pozbierać, co nie?
Oj.
Dobra, walić.
<laughs> Dobra, walić. Ja tam nie widziałem żadnego wejścia do kopalni, żeby pokopać. A możemy tu zrobić. Który to jest poziom? To jest poziom 13.
Ej, jakby co to tu jest?
13 poziom! To Essa.
Tu jest.
Tylko może trzeba było trochę drewna.
To piraci tu byli. Ej, drewno to ja sobie zbiorę. Ło! Ale tu moby na głowę ci zeskakują. <clears throat> Zatyka mnie coś. No, moby ci na głowę zeskakują.
Dobra. O, the creeper!
Kopiemy. Po prostu podzielę się z tobą żelazem.
A ja sobie... A to już zbieramy żelazo? Nie powinniśmy kiedy indziej?
Znaczy no, ja już mam kamienne itemy. Padam cały czas od mobów. No przecież można, nawet jak... Nie no, można już itemy nagrywać, te zbierać. No jak zwykle, no z dwóch stron, no jak najlepiej, jak najbardziej, no.
Dobra.
Świetnie.
Węgiel. Przyda się, co nie?
O, mam latarnie dwie. Nice. Czemu nie świeci? Mam Optifine'a. Halo, muszę jakoś to włączyć, bo mam przecież Optifine'a. Mam węgiel, mam to. Jak to nie będzie działało, to znaczy, że muszę to coś włączyć, tą funkcję. No nie działa, a ja mam Optifine'a, tak? Mam Optifine'a, sprawdzę, mam Optifine'a. Dobra, gdzie to się teraz włączało?
A creepa.
Własne czcionki, ładniejsza trawa, dupa. Nie, bo nie da się nic włączyć, bo walony szkielet z aimbotem cię będzie atakował. Jak to się...
Dobra, bieg sobie.
Gdzie to się włączało, żeby ci to świeciła w tym, w ręce?
To. Dajesz options, video settings i tam jest takie coś jak... Tam masz taką dodatkową opcję.
Animacja chodzenia, wskaźnik dynamiczny, Fox, dynamiczne światła. O, dobra.
Światło dynamiczne.
Dobra, wiem już. Wiem, mam dokładną, dobra.
Ten i
Dzięki. Włączyłem to. 2,5 serca. Półtora serca, sorry. Ale tu jest dużo tego żelaza, no. Nice, nice.
Dać ci mięso.
Hej. Juuu.
Siemano.
1, 5.
5.
<laughs> No dobra. No, ogólnie już mam 23 żelaza. A ile jest na cały set?
Dokładnie to nie wiem, ale ja też tu mam żelazo.
No to kop. Złoto, lols. Muszę tu wrócić kiedy indziej. O, i od razu węgiel.
Ale minus tych piratów jest taki, że nie ma tu portalu do Netheru. Ale to wtedy byłoby do dupy.
No dokładnie. No i nawet dobrze nie zrobili, nie mają tyle IQ. No świetnie.
No. Ale to piraci to przed tą epoką żyli.
No dokładnie.
Chyba. Na historii się nie skupiałem.
Ale taką ładną willę to mieli IQ wybudować.
No. Przynajmniej to.
No. Dobrze, że my teraz tam mieszkamy.
Ej, z jednej rudy mam 14 żelaza.
Ile? Ile? O ja pierdzielę, 5000 ogórków. <laughs> Nie. Tak! Dobrze. O nie, ogórek! Ogórek! Sznurek! Bum. Ej, nie zniszczył tak dużo.
Kurde, sznurek.
Lol.
No creepa.
Nie dzień. I'm creeper.
Ty masz C, bo ja nie mam Optifine'a, przydałby się.
Musisz sobie zainstalować.
Nie wiem, zainstaluję. Brat mi powiedział, żebym sobie zainstalował. Bo to zwiększa FPS-y, powiedział.
W to akurat bym wątpił tak naprawdę.
Itp.
Skillse z Bedwarsów. Kto wie, ten wie. Kto ogląda w ogóle, bo nie wiem, czy oglądacie też serię z Bedwarsów. Zapraszam chętnie do oglądania oraz na mojego Discorda. Teraz właśnie będzie promocja, żartuję. Już była na odcinku.
Wszystkie linki, jak i do Discorda, jak i do wszystkiego będą w opisie.
No, w opisie wszystko będzie dokładnie. O, żelazo, żelazo, żelazo. Oh my god. Który to jest poziom? O, lawa. Kurde, śmiałbym się, gdyby tu diaksy były.
No też bym się śmiał, ale tamtych diaksów chyba nie wolno ruszać, bo tam było, że wypadł.
No bo tam ma PS, ten, kto je dotknie, ma <clears throat>
Czekaj, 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 czekaj. Wiedźmę gdzieś słyszę.
Co?
Wiedźmę słyszę.
Wiedźma. Wiedźmin 5?
Uciekaj, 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 bo wiedźma jest niebezpieczna.
Wiedźma jest niebezpieczna.
Ej, dobra, chodź do tego. Do domu i tam.
Mam ogólnie 38 żelaza, tak by the way. I 13 węgla.
Że tak,
Nie wiem, czy starczy.
ale że
Węgla się kilo kończy.
jakby co noc jest.
Ale dobrze, takie na start itemki z tego parkura, fajnie. Mi się podobało.
No, szybko, szybko, bo noc jest.
Tobie chyba nie szczególnie. Ale dostałeś drewno, ja drewna nie dostałem.
No ja dostałem te i sobie łódkę skraftowałem.
Boat skille.
No, bo ta zrobiłem. Kojarzcie tamten filmik.
No to chyba tyle z tej jaskini. Przez tego.
No,
Ciężki sprzęt. Nice.
wiesz?
Przepalanko. O, i będzie ciepło. W końcu.
Oj, będzie dziś ciepło.
Tutaj sobie mogę tak. Ja tutaj sobie drzwi walnę. I są tu jakieś niepotrzebne? Zobaczę, czy to tak będzie działało po prostu. Tak na szybko.
Nie no kurde, ta klapa tutaj. A inaczej tej klapy tutaj się nie da zrobić. Chyba. No inaczej się jakby nie da. Znaczy no, poczekaj Nubowek, nie psuj wszystkiego.
Ale teraz przez te drzwi
O, zobacz. Pa, będę tu wychodził, wchodził.
Teraz przez te drzwi da się przejść. Ej, zamknij to i teraz przez te drzwi da się przejść.
No i postaw tu tą półpłytkę. Nie tu. Trapdoor. Tutaj, o, cyk. I masz ten dywan? To postaw go tutaj.
Tak, mam.
To postaw te dwa dywany. Ale cieplutko.
Nie da się tego teraz.
Dobra. Nie ma dywanu. Nie ma.
Bo się nie da.
No dobra. Nice w ogóle. Świetnie, ale jedzonka nie mamy. Szkoda, że oni tu żadnej farmy nie mają. A po co ta skrzynka, jak ona się przecież nie otworzy? Ale nieważne.
Chodźmy stąd.
Piec hutniczy! O! Dawaj, dawaj, dawaj. O, ciężki sprzęt. To się przepali jak tu się przypala w tym piecu hutniczym. Widzisz mnie? Widzisz mnie? Ale tutaj jest cieplutko teraz.
No.
<laughs> Otwórz serwer.
O.
Widzowie, my mamy darmowy serwer, więc wiecie, wy pewnie też macie. Jakoś kupować. Raz kupiłem serwer. Przetrwał miesiąc niestety serwery. MineServe to był chyba. Spłonęły, no i dupa, no i zbita, no i no po prostu wybuchły i już nie mogłem się zalogować na moje konto. No i świetnie po prostu. A pieniądze na Keydropa wleciały.
Hej, Pedro!
Żelazne niezłe wdzianko. Nice. Ale mi od tych słuchawek małych, bo ja teraz w Razerach małych jestem, to mi tak ucho boli.
Te małe, te douszne. Te douszne strasznie było.
No. Dobra, ja sobie będę chyba zbrojkę robił najpierw.
Ja też se robię.
Albo... Dobra. Robimy zbroję. Broja, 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 troja. Buty teraz. Albo spodnie, spodnie ważniejsze będą.
No, się
Dobra, cyk, cyk, cyk. No, jeszcze będę miał na toolsy, będę miał na wszystko.
Daj drewno.
Świetnie. Mam całą zbroję, mam całego żelaka. Ej, ja już miałem hełm. Ej, lol, ja już miałem hełm.
A, bo ty pewnie z tego wygrałeś.
Z czego wygrałem? No to zostawię po prostu dla jakiegoś ekipowicza ten hełm. Straciłem kilka żelaza. Nie jestem z siebie dumny. Zostawię. Chciałem zostawić w tej skrzynce, ale może zostawię. O, ta działa. No, tutaj zostawię.
Tam, dobrze. Ja nie wezmę.
Aha, ja butów! Ja butów nie mam!
Chcesz?
Ej, kto mi zabrał z tego pieca hutniczego?
Masz.
Nubowek! Nubowek! Chcesz poczuć smak tego miecza? Zarąbistym dla mnie kończymy ten odcinek. Jeszcze tylko zombiaka wyklepię. No to takim akcentem kończymy ten odcinek. Nubowek próbuje biec po swojej temy. Trzymajcie się do następnych. Nie.